Dzień dobry, z tej strony Klaudia Matuszyńska.
I Rafał Nowak, a to jest podcast Projekt Biznes
Poruszamy tu kluczowe kwestie związane z zakładaniem firmy
oraz prowadzenie biznesu.
Zapraszamy do słuchania.
Witajcie w kolejnym odcinku naszego podcastu Projekt Biznes. Dzisiejszy temat to coś, co dotyczy nas wszystkich tak naprawdę, czyli podejście różnych pokoleń do pracy, zarobków, do biznesu. Porozmawiamy o tym, jakie są różnice w oczekiwaniach pokoleń X, Y i Z. Porozmawiamy o tym, jak podchodzą do poszukiwania pracy, jakie mają cele zawodowe. To wszystko mówimy dzisiaj z perspektywy zarówno HR-u, jak i z perspektywy psychologii. I skąd ten temat? Przede wszystkim ze względu na to, że 70% konfliktów w miejscu pracy jest spowodowane różnicami pokoleniowymi. I głównym ekspertem dzisiejszego podcastu będzie moja gościni Klaudia. A w sumie nawet nie gościni Klaudia, bo przecież razem to prowadzimy, wybacz. <laughs>
Współprowadząca niech będzie, ale dobrze, mogę dzisiaj przybrać charakter bycia gościnią. No to na pewno zaczęłabym od takiego przedstawienia, kim są przedstawiciele tak naprawdę tych różnych pokoleń, bo warto zaznaczyć, że każda z tych grup pokoleniowych charakteryzuje się taką indywidualnością i innym podejściem. Zacznijmy od pokolenia X. Są to osoby, które są urodzone między 1965 a 1980 rokiem. Co można powiedzieć o takiej charakterystyce? Są na pewno doświadczeni, lojalni, jeżeli chodzi o wykonywanie pracy. Są to też osoby, które dorastały w czasach tak zwanej transformacji gospodarczej, czyli tam się bardzo dużo działo, bardzo dużo różnych zmian, bardzo dużo różnych przekształceń, więc oni są pewnego rodzaju też zahartowani, powiedziałabym. I też lubią takie poczucie bezpieczeństwa. Mają tendencję do silnego zaangażowania w pracę i lubią jakiegoś rodzaju właśnie tą stabilność zawodową.
Mhm.
Następnie mamy pokolenie Y, czyli tak zwanych milenialsów, do których my, Rafał, się zaliczamy, czyli osoby urodzeni między 1981 a 1996.
Tak.
Więc teraz nasi słuchacze mogą trochę zgadywać, ciekawe ile mają lat.
Ile mamy?
Ile mamy lat, tak.
Adaptacyjni, skupieni na równowadze między pracą a życiem prywatnym, to tak naprawdę pokolenie milenialsów wprowadziło pojęcie work-life balance, aczkolwiek z tego, co już nagrywaliśmy w poprzednich też odcinkach, no to my jesteśmy raczej zwolennikami work-life integration niż work-life balance, no ale wiadomo, zawsze warto tutaj też to zaznaczyć. No, milenialsi na pewno są otwarci na nowe wyzwania, są wielozadaniowi, lubią się angażować w wykonywane obowiązki, cenią sobie na pewno swobodę i elastyczność. No ale też warto zaznaczyć, że są to osoby, które będą cechowały się taką dość dużą ambicją, czyli takie podejście nie ma rzeczy niemożliwych. No i osoby z tego pokolenia Y potrafią też myśleć długofalowo, długoterminowo. Też zdarza się, że podchodzą z takim dystansem, z oszczędnością do różnego rodzaju decyzji, ale też bardzo dobrze odnajdują się w świecie nowoczesnych technologii informatycznych, ale z kolei warto zaznaczyć, że nie są aż tak obeznani jak pokolenie Z, czyli to najmłodsze pokolenie, czyli osoby, które są urodzone po 1997 roku. Można ich tak naprawdę nazwać cyfrowymi tubylcami, którzy są elastyczni, szybko przyswajają nowe technologie, preferują na pewno pracę zdalną, no i na pewno doceniają taki szybki rozwój oraz różnorodność zadań. Czyli to są osoby, które można powiedzieć urodziły się z takim smartfonem w ręku. Dla nich nie ma takiego czasu bez tych cyfrowych technologii, tylko oni się urodzili i to zawsze było. Milenialsi to jest taki trochę etap przejściowy, czyli znają życie przed, znają życie po. Więc warto tutaj rozgraniczyć sobie właśnie te trzy pokolenia.
Dobra, a powiedz mi w takim razie, w sumie nam powiedz, gdybyśmy teraz wzięli pod uwagę to, jak poszczególne pokolenia, jakie mają podejście ze względu na przykład na poszukiwanie pracy, jak to wygląda?
Na pewno warto zaznaczyć, że każde z tych pokoleń ma zupełnie inne podejście do poszukiwania pracy. Jeżeli chodzi o pokolenie X, no to warto zaznaczyć, że jest to tradycyjny proces aplikacyjny, wysyłanie CV, wysyłanie listów motywacyjnych, chodzenie na rozmowy kwalifikacyjne. No właśnie, cenią sobie stabilność i są skłonni pracować wiele lat w jednej firmie, na jednym stanowisku, no bo daje im to po prostu poczucie bezpieczeństwa.
Pokolenie Y są to osoby, które będą korzystały też z różnych platform online, szukają w różnych miejscach tak naprawdę możliwości rozwoju, będą sobie też ceniły elastyczność, jeżeli właśnie chodzi o te godziny pracy, czyli tak jak już wcześniej wspomniałam, ten work-life balance. No i na pewno będą zwracały uwagę na coś takiego jak wartości firmy, z którymi mogą się utożsamiać bądź jakoś będą miały takie głębsze znaczenie, że praca, którą wykonują, ma sens. No i na pewno będą zwracały uwagę na kulturę organizacyjną. Jeżeli chodzi o pokolenie Z, to praca zdalna, różnego rodzaju freelancing, szybkie przeskakiwanie z jednej pracy do drugiej.
A Zetki?
Szukają dynamicznych środowisk, które pozwalają na szybki rozwój i elastyczność w podejmowaniu decyzji, czyli taka osoba może mieć w CV częste zmiany pracy, dużo różnego doświadczenia, no bo tam nie jest ważne, żeby utrzymywać się jak najdłużej, żeby to też zostało pokazane w CV, tylko z każdej pracy takie osoby czerpią różne doświadczenia i też no po prostu jeżeli coś im nie odpowiada, no to mogą przejść bardziej do następnego etapu, następnego kroku w poszukiwaniu czegoś nowego.
To jest ciekawe tak naprawdę, no bo ja też obserwuję to, że faktycznie różnie pracuje się z różnymi pokoleniami. Mamy tak naprawdę też zespół u nas w firmie, który jest z różnych pokoleń, są różne wartości, różne elementy, biorą osoby pod uwagę. Są osoby, które wolą powiedzmy spotkać się na żywo, że tak powiem, uścisnąć rękę, tak jak nawet pracujemy z klientami. I to faktycznie z reguły są te starsze osoby. Natomiast jak to wygląda, jeżeli chodzi o zarobki i oczekiwania finansowe?
Pokolenie X cechuje i bardzo lubią takie stabilne dochody, preferencje dla wynagrodzenia w formie pensji, często zabezpieczenia emerytalne, benefity zdrowotne są kluczowe, czyli taka osoba będzie na pewno chciała jakąś umowę o pracę, będzie chciała jakieś możliwości dotyczące wzięcia urlopu, wzięcia L4, skorzystania z jakiegoś rodzaju, nie wiem, pakietów sportowych czy pakietów medycznych. Takie rzeczy będą na pewno tutaj osoby z tego pokolenia zwracały uwagę. W pokoleniu Y wynagrodzenie oczywiście jest ważne, ale również istotne są benefity. Elastyczne formy wynagrodzenia, jak na przykład opcje na akcje czy premie uzależnione od wyników. Zależy też millennialsom na możliwościach rozwoju finansowego i takiego awansu. Czyli te osoby będą chciały na przykład zostać długo w firmie, pod warunkiem, że na przykład będzie tam możliwość dostania awansu.
czyli zwiększania swoich kompetencji, możliwości i też takie poczucie bycia docenianym. Pokolenie Z z kolei chcą szybkiego wzrostu wynagrodzenia, są skłonni zmieniać pracę w celu uzyskania lepszych warunków finansowych, będą oczekiwały wynagrodzenia adekwatnego do ich umiejętności i wkładu, a także benefity związane z technologią i elastycznością.
Mhm. Znowu ja ostatnio miałem rozmowę jakiś czas temu z osobą, która zatrudnia głównie Zetki i okazuje się, że bardzo mocno istotne są dla nich kwestie związane tak naprawdę z tam tak zwanym well-beingiem, czyli kwestie związane z tym, żeby zadbać na przykład o zdrowie psychiczne, jakieś strefy ciszy i tak dalej, i tak dalej. I faktycznie okazuje się, że różne pokolenia mają różne wartości, no bo na przykład, tak jak rozmawiam na co dzień z osobami, które raczej są z pokolenia powiedzmy YX, no to tam często jest tak, że osoby z pokolenia X raczej mówią, że psycholog, psychiatra jest B, psychoterapia też jest B, Y na przykład już bardziej dbają o temat związany z tym rozwojem osobistym czy Zetki. Tak naprawdę nawet wśród Zetek mało kto już nie korzysta na przykład z takich elementów i powiedzmy te wszystkie karty typu Multisporty, Medicovery czy S7 Health, no to to są takie elementy, czy NLMed, to są takie elementy, które stają się niejako standardem tego, co jest w firmach. No i te osoby często też tego, mam wrażenie, oczekują, jeżeli chodzi o wynagrodzenie. Mam ewentualnie czasami wątpliwość, czy faktycznie oceniamy sami swoje umiejętności obiektywnie, bo tutaj powiedziałeś coś takiego, że jest oczekiwane wynagrodzenie adekwatne do umiejętności i wkładu. I tutaj sam po sobie zastanawiam się, czy z jednej strony czasami jest tak, że się nie przeceniamy, a z drugiej strony, czy czasami nie jest tak, że się nie doceniamy, tak? Czyli osoba, która powiedzmy ma mega kwalifikacje, wie, że jest w stanie wiele rzeczy zrobić, no powie na przykład na rozmowie kwalifikacyjnej niższą stawkę niż osoba, która bardziej jest powiedzmy pewna siebie, ma, nie wiem, niższe kompetencje, no ale ona ma takie podejście, nie wiem, sky is the limit i tak dalej, i tak dalej. Jak ty na przykład do tego podchodzisz?
No tak, zdecydowanie jest coś takiego jak syndrom oszusta, czyli że osoby, które są bardzo kompetentne, będą zaniżały swoje kompetencje, takie poczucie kompetencji, nie będą wierzyły w to, że im się uda, że im się powiedzie i odwrotnie, osoby, które no nie są wystarczająco kompetentne, będą w internecie czy wszędzie jakby trąbiły na prawo i lewo, że jakie to one nie są fantastyczne, cudowne, gdzie tak naprawdę brakuje tych kompetencji. To jest też takie ciekawe zjawisko, że można to zauważyć, że ktoś, kto nie jest pewny siebie, tak naprawdę mógłby robić więcej, ale no trochę wpadł w ten syndrom oszusta i nie do końca jest w stanie też no po prostu korzystać i tak naprawdę doceniać sam siebie, więc jak najbardziej często wpadamy w tego typu pułapkę, ale też warto zwrócić uwagę, że malejąca liczba ludności i poprawa jakości życia prowadzą do starzenia się społeczeństwa i generalnie zmniejsza się odsetek aktywnych zawodowo. No i na pewno będzie coraz mniej pracowników, którzy będą jakby chętni w jakiejś określonej branży, w jakichś określonych też miejscach pracy. I stąd też wydaje mi się, że takim ciekawym tematem jest wprowadzenie takiej polityki międzykulturowej, chodzenie na różnego rodzaju szkolenia dotyczące, jak zarządzać na przykład różnicami międzypokoleniowymi, jak to między sobą powinno dobrze funkcjonować, jak delegować zadania do pokolenia X, jak delegować zadania do pokolenia Y, jak delegować do Zetek. No bo można tak naprawdę powiedzieć jeden komunikat i albo dane pokolenie to zrozumie i to wykona, a tak naprawdę można powiedzieć jeden komunikat dostosowany typowo do danej grupy osób. Więc jest to też warte do zapamiętania, uważam. No, że generalnie każda z tych grup jest ważna i od każdej można się czegoś nauczyć. I też nie stygmatyzowałabym, że Zetki to są takie, a X-y to są takie, a Y takie, tylko no, fajnie jakby pokolenia nawzajem od siebie czerpały i mogły się uczyć od siebie nawzajem i uzupełniać. No bo będą rzeczy, będą kwestie, w których Zetki będą się fajnie sprawdzały, na przykład będzie trzeba zrobić coś szybko, dynamicznie, a będą takie rzeczy, gdzie będzie trzeba podejść z większą starannością i z jakimś takim większym nie wiem, doświadczeniem na przykład. No i na przykład tutaj sprawdzą się fantastycznie osoby z pokolenia X. Co oczywiście nie oznacza, że to jest totalnie charakterystyczne, bo mogą być Zetki, które będą bardziej staranne, a mogą X-y, które będą bardziej dynamiczne. Bo to też nie o to chodzi, żebyśmy tak stereotypowo podchodzili do tego, tylko chodzi o to, żeby czerpać z siebie nawzajem i móc jak najbardziej skorzystać z tego w jak najbardziej taki kompetentny sposób.
Myślę, że w tym momencie też warto wspomnieć o czymś, o czym my na przykład mówimy, Klaudia, na szkoleniach, <clears throat> czyli o uszach Fontuna. Wiem, że to nie jest jakby temat do końca na dziś, natomiast myślę, że warto pamiętać o tym, że też nasz komunikat może być faktycznie odebrany w różny sposób w zależności od tego, jakim uchem, że tak powiem, to tego słuchamy, tak? Czyli powiedzmy, Drodzy słuchacze, doczytajcie sobie w internecie albo zrobimy o tym faktycznie kolejny odcinek, natomiast w uproszczeniu może być komunikat pod tytułem światło jest zielone i możemy to odebrać po prostu, światło jest zielone. Możemy to odebrać w taki sposób, że powiedzmy bardziej relacyjnie, bardziej tak agresywnie nawet, że widzimy, że światło jest zielone, nie jesteśmy ślepi, tak? No bo też tak możemy do tego podejść. Może być tak, że ujawniamy jakieś nasze wewnętrzne podejście na zasadzie, jeżeli powiedzmy mąż powie żonie, która prowadzi, że światło jest zielone, no to może ona podejść do tego, że nie wiem, mąż śpieszy się do mamusi na ciastko i tyle, a może na przykład odebrać od tego, że światło jest zielone, czyli musi dodać gazu i jechać. Więc no, z jednej strony mamy różnicę między pokoleniami, z drugiej strony mamy elementy brane, nazwijmy to może ogólnie ze względu na nawet podejście psychologiczne, czy na to, jak odbieramy pewne rzeczy, pewnie wydaje mi się, że w zależności od nastroju, bo też tak pewnie jest, to może ty się bardziej na ten temat wypowiesz.
No, jeżeli chodzi o nastrój, na pewno jeżeli chodzi trochę o różnice płciowe też, no bo czasami można mówić bezpośrednio i wprost, a można sobie dorabiać historię do tego, bardzo obszerne.
Okej. A powiedz mi w takim razie, jeżeli chodzi o nasze trzy pokolenia, dalsza praca i rozwój zawodowy, no bo nie da się ukryć, że tak naprawdę myślę, że w najbliższych czasach będziemy mieli zalew pracowników, jeżeli chodzi o pokolenie Y, tak? No bo to jest pokolenie, które tak naprawdę przejmuje dzisiaj rynek pracy. Pokolenie X no raczej już powoli odchodzi na emerytury, bo ze względu na wiek. No i teraz te Y i Z cały czas zalewają rynek, no Z będzie najwięcej niedługo. Więc jak one biorą pod uwagę elementy związane z dalszą pracą, z rozwojem zawodowym, jakie w ogóle mamy powiedzmy jako osoby pracujące na rynku pracy wyzwania i czy są jakieś badania, które na przykład mówią o przyszłości rynku pracy?
Na pewno jeżeli chodzi o pokolenie X, no to takie osoby będą szukały stabilności i możliwości awansu właśnie takiego wewnętrznego, czyli w danej firmie, czyli cenią programy szkoleniowe, rozwój umiejętności, które mogą podnieść ich wartość w firmie. Pokolenie Y też będzie szukało rozwoju, ale też nie będą bały się zmiany pracy w celu osiągnięcia lepszych możliwości. Czyli coś na zasadzie, dobra, tu osiągnęłam już to i to, chcę czegoś więcej, w tej firmie już tego raczej nie osiągnę, więc szukam czegoś dalej. I to już nie będzie takie przywiązanie, ojejku, a już w tej firmie pracuję już x lat i tak dalej, i co teraz?
Tylko to będzie właśnie taka zmiana z taką perspektywą, dobra, idę dalej, czas na nowe. I będą też takie osoby szukały pracy, która daje im przede wszystkim satysfakcję, a nie tylko pieniądze, no bo warto zaznaczyć, że kiedyś szło się do pracy z takim przekonaniem, fajnie, da mi to pieniądze na życie i ma to przetrwać. A teraz coraz więcej podchodzimy trochę do tej pracy jako do takiego spędzania też jednak swojego czasu i swojego życia, więc fajnie jakby ta praca nie tylko dawała pieniądze, ale dawała też satysfakcję i sprawiała też, że będziemy się po prostu w niej realizować. Natomiast pokolenie Z, no to też rozwój chyba jest też najbardziej kluczowy. Chcą się uczyć ciągle nowych rzeczy, zdobywać doświadczenie, które będą mogły szybko przełożyć na nowe stanowiska lub projekty. No i właśnie takie osoby będą sobie ceniły mentoring, możliwość pracy nad innowacyjnymi projektami. Jeżeli coś jest nowe, innowacyjne, właśnie takie do zbadania, coś pierwszego na rynku, jakieś takie przedzieranie się przez jakieś tam bariery, no to ich to będzie dużo bardziej motywować, że oni mogą osiągnąć coś pierwsi, że to będzie taki sukces na miarę czegoś takiego wyżej. Czyli chcą po prostu też jakiegoś rodzaju, wydaje mi się, osiągnięcia sukcesu, jakiegoś rodzaju takiego skupienia uwagi, też docenienia i też pokazania, że w sumie dużo można osiągnąć.
Mhm. To myślę, że już możemy zmierzać do końca. Czyli ja to tak krótko postaram się podsumować w oparciu o Twoje słowa. Czyli bierzemy pod uwagę przede wszystkim różne podejście do pracy. Powinniśmy wziąć pod uwagę też różne podejście do zarobków, do rozwoju osobistego i tak naprawdę zrozumienie tych różnic jest kluczem do stworzenia kultury organizacyjnej, która będzie z jednej strony efektywna, a z drugiej da satysfakcję różnym pokoleniom. No i dzięki temu będziemy w stanie wypracować wzrost na przykład w firmach, ale też zadowolenie i że te firmy będą działały długoterminowo. Tak, czy byś coś jeszcze dodała?
Wydaje mi się, że to, co powiedziałeś, jest jak najbardziej wyczerpujące. To, co powiedziałam też wcześniej, że nie warto się zamykać i stygmatyzować, że to pokolenie nie, że chcemy pracować. Często jest takie ogłoszenie, młody, dynamiczny zespół rozwijający się, co nie znaczy, że to dyskwalifikuje i nie można składać, jakby ubiegać się o dane stanowisko w momencie, jeżeli tam jesteśmy z innego pokolenia. Tylko czerpać od siebie nawzajem, wykorzystywać różne kompetencje, bo nigdy nie wiadomo, co się przyda w danej sytuacji.
No i też myślę, że możemy zachęcić tutaj do jakiejś dyskusji na naszych mediach społecznościowych. Być może ktoś ma jakieś pytania, może się zgłosić, zwrócić, może ma ktoś jakieś trudności, albo możemy zrobić taką ankietę na przykład, w którym pokoleniu są nasi słuchacze, że sobie będą zaznaczać na przykład, bo ciekawa jestem, czy najwięcej jest milenialsów, którzy nas słuchają, czy może Zetek, a może właśnie jest tu też ktoś z pokolenia X.
Mhm.
Więc warto tutaj też w sumie takie statystyki poprowadzić. Myślę, że to ciekawe. Nie wiem, co myślisz?
Tak, możemy to wdrożyć. Jednocześnie myślę, że warto jeszcze przypomnieć słuchaczom o odcinku, który nagraliśmy Akademia HR, gdzie mamy projekt dedykowany, projekt z dofinansowaniem, projekt szkoleniowo-doradczy, projekty tak naprawdę, które możemy zrealizować w ramach właśnie różnic między różnymi pokoleniami. Możemy też wypracować pewne elementy, pewne schematy, bądź właśnie w drugą stronę zburzyć pewne schematy, które na przykład nie działają. Więc podsumowując, zachęcamy Was do tego, żebyście klikali właśnie z jakiego pokolenia jesteście. Jeżeli macie pytania, to zachęcamy do kontaktu. Jeżeli macie ochotę, to zachęcam też do tego, żeby przesłuchać odcinek Akademia HR i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Do usłyszenia.
Dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Słyszymy się w przyszły czwartek.
Dajcie znać, co zabieracie dla siebie. Śledźcie nas w mediach społecznościowych. Linki znajdziecie w opisie.